Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry pani poseł, pani przewodnicząca, witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Za godzinę Główny Urząd Statystyczny poda ten szybki odczyt inflacji za listopad. Miesiąc temu to było 17,9%. Ile będzie teraz w listopadzie? Jak czuje, jak przewiduje pani przewodnicząca?
Panie redaktorze, ja myślę, że ona utrzyma się na podobnym poziomie, może będzie o punkt procentowy wyższa.
To byłoby dużo.
To byłoby bardzo dużo, ale...
Bo eksperci raczej maksymalnie pół punktu prognozują.
Tak, ale co chcę powiedzieć? Czy ona będzie pół punktu procentowego wyższa, czy punkt procentowy, to jedno jest pewne. Koszyk takich podstawowych dóbr dla najuboższego gospodarstwa domowego, to dzisiaj inflacja dla takiego koszyka to jest około 50%. Więc czy będzie 17,9 jak w październiku, czy będzie 18,5, to i tak w Polsce mamy koszmarną drożyznę i ludzi stać na coraz mniej, a po nowym roku przy zniesieniu tarcz tych tak zwanych antyinflacyjnych, inflacja na pewno przebije 20% i to jest bardzo, bardzo zła wiadomość. Mamy w Polsce do czynienia ze zjawiskiem, które ekonomiści nazywają stagflacją, czyli
No jeszcze nie, możemy za chwilę mieć.
mamy stagflację, panie redaktorze, naprawdę. Jeśli mamy spowolnienie gospodarcze, a mamy spowolnienie gospodarcze, a w przyszłym roku to mamy w ogóle właściwie mieć taki pełzającą dynamikę wzrostu 0,5% PKB, więc niski wzrost, bardzo niski wzrost, czy wręcz zerowy i bardzo wysoka inflacja.
Zerowy, bo to stagnacja, stąd stagflacja to jest ta część stag.
Dokładnie tak. Więc czy będziemy mieli tam ten 1% wzrostu, czy będziemy mieli minus 0,2 i tak czeka nas w przyszłym roku bardzo trudny rok i mamy ten rok, no, zawdzięczamy niestety rządom PiS-u.
Wspomniała pani przewodnicząca o tarczy czy tarczach antyinflacyjnych, bo to były poszczególne elementy etapami wprowadzane. No, rząd tłumaczy to oczekiwaniami czy regulacjami europejskimi. Czy nie powinniśmy się na nie oglądać? Te tarcze powinny zostać utrzymane?
Znaczy, panie redaktorze, rząd przede wszystkim wprowadził tarczę, jak inflacja była niższa niż 10%, a likwiduje je, jak inflacja sięga prawie 20%.
No równo rok temu.
To nie jest racjonalne działanie. I trzeba powiedzieć wyraźnie, że rząd robi to przede wszystkim dlatego, że nie ma na to pieniędzy. PiS nie ma już na nic pieniędzy. Co więcej, właściwie nikt tych pieniędzy nie chce nam już pożyczać.
Co powinien robić pani przewodnicząca? Powinien, bez względu na te unijne przepisy i stan finansów publicznych, te tarcze powinny zostać utrzymane?
Od początku powinien robić zupełnie inne rzeczy niż robił.
No ale tu i teraz są likwidowane tarcze. Pytam, co powinno się wydarzyć, pani przewodnicząca?
No tak, tylko pan redaktor mówi tu i teraz, a
No bo rozumiem, że możemy się cofnąć do rok, dwa, trzy, co powinno być inaczej, ale chodzi o te konkretne rozwiązania teraz. Powinny zostać utrzymane w takim razie?
te konkretne rozwiązania powinny być od samego początku celowane dla tych ludzi, którym jest naprawdę źle. Bo w momencie, kiedy PiS wprowadził te tarcze tak, jak prowadził, to znaczy, że i ja, i pan redaktor mogliśmy skorzystać z dodatku węglowego i z benzyny z niższym VAT-em, no to komu pomagał?
Powszechne po prostu.
To pomagał ludziom, którzy nie są biedni. Co więcej, pomagał nawet bardzo bogatym, którzy mają samochody palące 20 litrów benzyny na 100 kilometrów. No jeśli rząd pomaga bogatym, to zawsze dzieje się to kosztem biednych, bo ci biedniejsi, to znaczy to nakręcało inflację. Więc ci biedniejsi dostali po głowie przez to, że rząd nigdy nie umiał wprowadzić dodatków osłonowych, rzeczywiście osłonowych.
No jeden taki był rok temu wprowadzony, pani przewodnicząca. Przypomnę, z kryterium 1500 osób, 1500 zł w przypadku wieloosobowego gospodarstwa, dodatek osłonowy. Chyba on tak się nazywał. Taki pierwszy przed tarczą antyinflacyjną, 2100 zł w przypadku jednoosobowego gospodarstwa.
Tak, tak.
I teraz te kryteria mają być przy VAT-ie na gaz utrzymane dokładnie.
No tak, ale później całe tarcze antyinflacyjne, które kosztowały kilkadziesiąt miliardów złotych w tym roku, spowodowały to, że w przyszłym roku inflacja będzie wyższa.
No tak, były powszechne, to prawda. Ale pani przewodnicząca, jasne. To rozumiem, że w tej sytuacji, kiedy no, budżetowa sytuacja jest marna, świadczy też o tym to, że wszystkie resorty mają po 5% szukać cięć.
Dramatyczna.
Wczoraj mówiła o tym minister finansów. To w tej sytuacji w ogóle pomoc państwa dla obywateli powinna być no, zdecydowanie częściej do konkretnych grup, które tej pomocy potrzebują, adresowana. Nie tylko na poziomie tych energetycznych rozwiązań, tylko gdzie jeszcze?
Nie, w tej sytuacji, panie redaktorze, rząd powinien zrobić to, co zapowiada, czyli te 5-procentowe cięcia we wszystkich resortach, ale uwaga.
Cięcia?
Jeśli pan Czarnek zablokuje pieniądze, zamiast na przykład na zajęcia sportowe, to przeznaczy pieniądze, tak jak zrobił to, na jakiś parking przy kościele. No i to jest ten wybór. To ja wolałabym, żeby, no była opisywana w prasie, to ja wolałabym, żeby pan Czarnek nie dał pieniędzy na parking, a dał pieniądze na zajęcia sportowe dla dzieciaków.
Nie znam tej historii akurat, ale...
Więc pytanie, gdzie będą te cięcia? To jest pierwsze. Po drugie, nie we wszystkich resortach one powinny być tak, jak ręką uciął 5%.
No sami ministrowie mają decydować tam. I chyba 3-5 to też ma być tak.
I to nie jest dobre, ponieważ czy my musimy dzisiaj wydawać na Pałac Saski, czy my musimy wydawać na pilnowanie łąki w Baranowie, czy my musimy wydawać na publiczną telewizję kolejne 2 miliardy, czy my musimy dotować różne fundacje, fundacyjki, stowarzyszenia, narodowe, często faszyzujące. Czy my musimy wreszcie utrzymywać kilkadziesiąt nowych instytutów, agencji, agent, funduszy? Nie, nie musimy, więc tam niech rząd szuka oszczędności.
To...
Przede wszystkim mamy 66 pełnomocników, 80 wiceministrów, każdy z nich ma limuzynę. No tam szukajmy oszczędności, bo to ma wymiar nie tylko taki...
No to taki akurat, jeżeli chodzi o samą klasę urzędniczą, tę centralną, to powiedzmy, że symboliczny jednak bardziej wymiar.
No nie, a ja się z tym nie zgadzam, bo to
To nie jest poziom dziesiątków miliardów złotych.
nie chodzi tylko o miliardy grube, które można znaleźć w resortach, które w KPRM-ie samym na przykład. Natomiast chodzi o pewną postawę, którą Polska powinna pokazać rynkom finansowym i inwestorom. Tak, ten rząd się wreszcie ogarnął, ale przede wszystkim zaciska tego pasa na wydatkach, które są naprawdę niepotrzebne.
Zaciskamy pasa, tak? To jeszcze tylko do tego wątku wrócę, jeżeli chodzi o te jak najbardziej potrzebne, osłonowe różne wydatki, to co powinno jeszcze być celowane, adresowane konkretnie, gdzie te ograniczenia, jeżeli chodzi o no właśnie pomoc obywatelom w walce ze skutkami tak naprawdę inflacji, gdzie no, dopływ tego pieniądza na rynek możliwie ograniczać.
Znaczy, no ja rozumiem, że jak rząd zrezygnuje teraz z dopłaty do benzyny dla zamożnych obywateli, no to to będzie już znaczące. Tylko, panie redaktorze, problem jest jeszcze w czymś innym. Nawet jak więcej tych pieniędzy z VAT-u i z akcyzy wpłynie teraz do budżetu, no to rząd te pieniądze i tak wyda na rynek. Więc to, co trzeba zrobić dzisiaj, żeby ulżyć ludziom naprawdę biednym, którzy nie radzą sobie dzisiaj z związaniem końca z końcem, to bank centralny powinien prowadzić prawdziwą politykę monetarną i walczyć z inflacją, to znaczy powinien naprawdę wypuścić obligacje antyinflacyjne, czyli ściągnąć pieniądz z rynku, mówiąc ludziom: macie swoje oszczędności, one wam topnieją, to kupcie obligacje antyinflacyjne i my zwrócimy wam za 2, 3, 4 lata, czy za 5.
To? To chyba klasie średniej może w ten sposób by bank centralny pomógł, ale tym najbiedniejszym to nie wiem, czy oni mają dziesiątki tysięcy złotych co najmniej zaoszczędzone, pani przewodnicząca.
No nie, no nie. Znaczy, nie, nie ma pan racji. Znaczy, działanie...
Tak, to najbiedniejsi w Polsce ludzie mają kilkadziesiąt tysięcy różnych.
Ale jak mi pan da dokończyć, to pan będzie wiedział.
No oczywiście.
Działanie antyinflacyjne polega na tym, że jedni, co mają oszczędności, tracą te oszczędności, a przez to, że oni wydają te pieniądze, no to ta inflacja się kręci, więc najbiedniejszy...
No rozumiem. No, popytowy, żeby możliwie ograniczyć czynnik.
Dokładnie tak. Więc tu naprawdę to zadziała w dwie strony.
Okej. Pani przewodnicząca, to jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać.
Pomoże tym bogatszym, a przede wszystkim biedniejszym.
O jedną rzecz jeszcze chciałem zapytać. Igor Tuleja, przywrócony do orzekania, czy to może pomóc no, odblokować środki z KPO.
Znaczy rząd dzisiaj już wie i rozumie, że zapaści w inwestycjach niczym nie zasypie, że nie umie po prostu inwestować.
Niczym oprócz KPO, jak rozumiem, tak?
Dokładnie tak. To są jedyne pieniądze, które leżą na stole, bo tak jak powiedziałam, nikt już w Polsce nie chce pożyczać.
Okej. Igor Tuleja, czy to pomoże?
Pożyczamy na znaczy myślę, że tak. Znaczy rząd zachowuje się jak pchła szachrajka, co to wyjadła krem z rurek. Więc właściwie nie naprawił tej Izby Dyscyplinarnej, ani nie zniósł ustawy kagańcowej, ale chce pokazać komisji dobrą wolę i...
No ale jak nie naprawił, jak tamta izba odsuwała od orzekania, a ta przywraca wszystkich do orzekania taśmowo?
No nie, ale w tej nowej izbie mamy 6 neosędziów, czyli ona ciągle jest niekonstytucyjna. Natomiast rząd, rozumiem, znaczy, panie redaktorze, rząd prowadzi negocjacje, ale markuje praworządność.
To co, to jest to przywrócenie czy nie?
Ja trzymam kciuki tak naprawdę, żeby komisja...
Ale to przywrócenie jest konstytucyjne czy nie w takim razie? Jeżeli niekonstytucyjne gremium przywróciło do orzekania, to może jest nieprzywrócone ciągle, czy jest?
Znaczy, trafił pan w sedno. PiS wprowadził takie zamieszanie w wymiarze sprawiedliwości, że dzisiaj nawet sędzia Tuleja właściwie...
Mhm. Nie wie, czy jest przywrócone, czy nie, tak?
Nie, sędzia Tuleja to myślę, że dokładnie wie, natomiast wie, że został odsunięty przez niekonstytucyjny organ i przywrócony przez organ niekonstytucyjny.
Mhm. To jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o sędziów. Taką ciekawostkę dzisiaj znalazłem w Rzeczpospolitej. No, pani mówi o neosędziach, a taka jest interesująca informacja. IPN domaga się unieważnienia represyjnego wyroku z 1982 roku skazującego na więzienie ówczesną działaczkę Solidarności Zofię Pietkiewicz. Wyrok wydał sędzia Waldemar Płóciennik, który do dziś orzeka w Sądzie Najwyższym. Neosędziowie wybrani przez zarządów PiS źli. Sędzia, który wydawał wyroki w 1982 roku.
Nie, ale postawił pan tezę, której ja nigdy nie powiedziałam.
Bijemy brawo.
Ja nie powiedziałam, że neosędziowie są źli. Tam jest pewnie cała masa...
Oj, no to cały ten termin chyba, pani przewodnicząca, jest nacechowany negatywnie, no.
No nie, no ale pan... Nie, ale panie redaktorze, no ale dlaczego negatywnie? Bo oni zostali powołani
Mhm. No z wadą prawną, jak rozumiem, państwa zdaniem.
no nie naszym zdaniem, tylko zdaniem całego świata, panie redaktorze. I tam są pewnie porządni ludzie, porządni sędziowie i oni, no jak nie całego świata?
No, całego jak całego, ale... Mhm.
No, Komisja Wenecka, Rada Europy, ONZ, Unia Europejska, ale oczywiście, że się wypowiadał na temat praworządności w Polsce.
No chyba nie całego, no to jeszcze nie cały świat. ONZ? ONZ w tej sprawie?
Wszystkie międzynarodowe instytucje, nawet prezydent Obama, jak był, to powiedział, że no chciałby, żeby Polska była praworządna.
To pamiętam akurat, nawet wtedy byłem.
No cały świat.
Pani przewodnicząca, kropkę już musimy postawić. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Szkoda więcej, następnym razem chciałabym o ubóstwie, które jest w Polsce coraz więcej.
Izabela Leszczyna. To jeszcze o ubóstwie też.
Biedniejemy, panie redaktorze, jak Kassandra kiedyś to zapowiedziałam w pana programie.
No, biedniejemy, bo płace rosną dużo wolniej niż inflacja. To prawda, biedniejemy, bez dwóch zdań.
Pierwszy raz od 30 lat tak się dzieje. Za rządów PiSu.
A mówiła to Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.
Dobrego dnia pani przewodniczącej, państwu życzę. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.